Serdecznie witam wszystkie barany dzisiaj w czytaniu na miesiąc lipiec. Kochani, dziękuję, że jesteście, dziękuję za subskrypcję, za lajki. Zapraszam do pozostawiania komentarzy pod filmikami. Pamiętajcie, że to są rozkłady ogólne i nie zawsze z każdym będą rezonować. Czasami jest, że te rozkłady odnoszą się do pewnej grupy osób. Więc jeśli macie już takie pytania względem waszego życia, zapraszam na rozkłady tutaj, czy pisemne, czy też opisowe, czy też telefoniczne, w zależności czego potrzebujecie. I tak ogólnie, no i powiem Wam, taka ciężka energia, pomimo że jest lato, jest fajnie, to Wy macie jakąś ciężką energię przy sobie. Nie wiem, czy w Waszym życiu tam się coś wydarzyło i jakby nie potraficie przejść nad tym górą i poukładać sobie życie na nowo, tylko ciągle się skupiacie na jakichś tam wydarzeniach, które miały miejsce, bo trochę jakbyście sobie sami strzelali w kolano. Zamiast pogodzić się z pewnymi rzeczami, które no były, wydarzyły się i tak dalej, bez względu na to, czy ktoś od Was odszedł, czy straciliście pracę, czy w związku, w którym jesteście, coś się nie wydarzyło i teraz to wleczecie. Zamiast dobra, skoro coś było i zdecydowaliście się na to, aby w tym związku pozostać, to zamknijcie ten etap. Ja wiem, że można wybaczyć, ale zapomnieć jest trudniej, ale musicie być tego świadomi, bo inaczej zrujnujecie życie sobie i zrujnujecie życie osobie, z którą żyjecie. Więc trzeba pogodzić się z czymkolwiek, cokolwiek to się nie stało, nie wlec tego już za sobą, bo tak jak powiedziałam, strzelacie sobie naprawdę w kolano i powodujecie to, że wy rozgrzebujecie tą ranę i na nowo, cały czas na nowo, na nowo, na nowo. Zamiast odciąć, pozamykać i ruszyć do przodu, no bo co Wam innego pozostało? Nie możemy życia nagiąć do swoich wyobrażeń, bo to jest po prostu niemożliwe. Tutaj jakieś dokumenty, jakieś sprawy urzędowe będziecie sądowe załatwiać, coś trzeba będzie podpisać, coś trzeba będzie właśnie tutaj, nie wiem, donieść jakieś dokumenty, coś takiego. Także myślę, że dużo waszej inicjatywy, dużo waszej energii właśnie pójdzie w załatwianie tych tutaj spraw. Może to jest coś z przeszłości, co zaniedbaliście albo nie wiedzieliście, że ktoś tam się o coś upomni, nie wiem, jakiś kredyt, bo kiedyś tam ktoś wziął i teraz po iluś tam latach ktoś się o to upomina, też może Was tutaj zaskoczyć, ale trzeba to po prostu zakończyć, trzeba to załatwić, bo inaczej zawsze będziecie wlekli za sobą ten sam problem. Single. No nie jest to czas na poznanie osoby, w ogóle dużo znaków ma tak, że to nie jest ten czas na poznanie takiej osoby do stałego związku. To jest czas na poznanie kogoś do luźnej relacji, ale jeśli ta osoba wniesie jakąś radość w waszym życiu, pomoże się energetycznie podnieść i naładowuje wam akumulatory, to po prostu z tego korzystajcie.
Bo jeśli wy się będziecie zamykać na cały ten świat, to wiecznie będziecie zamknięci, wiecznie będziecie narzekać, wiecznie będziecie patrzeć w tył, co wam nie wyszło, a nie patrzycie w przód, z czego możecie się cieszyć, nawet z tego chwilowego szczęścia. No, szczęście to są chwile, tak zawsze było, jest i będzie. My sobie to tak przerabiamy, że chcielibyśmy mieć takie długofalowe szczęście. Nie ma tak, no zazwyczaj tak nie ma, zazwyczaj to jest chwila, a później życie wraca do normy i tak to się gdzieś tutaj wydarza. Ktoś może, albo wy myślicie o kimś z przeszłości, albo ktoś z przeszłości da o sobie znak, ale narobi więcej zamieszania niż to jest warte, więc nie powinniście moim zdaniem tylko kogoś wpuszczać do swojego życia, bo ten etap trzeba, tak jak powiedziały karty powyżej, po prostu zamknąć, inaczej nie ruszycie do przodu, nie da się, jeśli czegoś nie odrobicie, jeśli czegoś nie zrozumiecie i nie zamkniecie, nie pójdziecie do przodu, albo wiecznie będziecie spotykali podobne osoby do tego waszego pierwowzoru, no bo nie nauczyliście się na błędach. Związki stałe, tu możecie być po prostu przemęczeni, przemęczeni pracą, tej pracy jest dużo, być może staracie się gdzieś zarobić na coś, na jakieś plany. Tu też dzieci dadzą o sobie znać, będą potrzebowały waszego wsparcia. Myślę, że właśnie tu będzie chodziło o finanse, ale to jest taki krótki etap, gdzieś tam myślę tydzień, gdzie tak naprawdę będzie Wam ciężko, a później znajdziecie sobie sposób na siebie, na to, aby właśnie wpuścić do życia troszkę radości, troszkę szczęścia, zacząć się bawić. Spotkania tu są ze znajomymi, możecie gdzieś sobie wyjeżdżać i ogólnie mać, jeśli w waszych związkach nie działo się do tej pory za dobrze, coś tam się popsuło, to teraz jest czas na to, że macie fajny okres, aby zmienić to na lepsze. Czy to wykorzystacie, no to zależy od Was, tak? Bo jeśli, tak jak mówię, nie weźmiecie tego, no bo to trzeba porozmawiać, to trzeba posiedzieć ze sobą i tak dalej, i tak dalej. Jeśli myślicie, że wszystko się samo zmieni, nie, samo się nic w życiu nie dzieje. Wy zawsze musicie pokazać inicjatywę, chęć i tak dalej. Także tu macie możliwość odbudowy tych związków, które tak nie do końca były do tego momentu ok, nie dawały im Wam szczęścia. Co do pracy i co do finansów. Uważajcie, abyście te finanse nie stracili za pomocą osób trzecich. Także nie pożyczajcie nikomu tych pieniędzy, nie inwestujcie w jakieś dziwne rzeczy, które na przykład mają Wam przynieść zysk finansowy. No niestety jedyne, co Wam mogą przynieść, to stratę finansową.
W pracy jakieś problemy, które już są tam też od jakiegoś czasu. No i też już się dopominają załatwienia, albo macie sobie nie pozwolić, żeby wszyscy na was obciążali. Każdemu płacą za tą samą pracę, więc nie róbcie wszystkiego za wszystkich, bo jakiś problem jest, który cały czas wraca. Albo pracujecie po prostu z ludźmi, którzy nie są Wam przychylni, gdzieś Was obgadują, ciągle czegoś od Was chcą, ciągle się czepiają czegoś. Pamiętajcie, że w pracy nie ma przyjaciół, tam są tylko osoby, z którymi współpracujecie, więc też trzeba by było to po prostu załatwić. Możemy podejść do tej osoby i powiedzieć, zapytać wprost, o co jej chodzi. Przy wszystkich niech się wypowie na forum, a nie za plecami. Tak by było najlepiej. Karta rady to jest karta właśnie domu, związku, także te osoby, które są w związkach, tak jak powiedziałam, macie świetny czas, aby je naprawić, poprawić i aby one były dla Was zadowalające, mnóstwo miłości, takiego szczęścia, tego wszystkiego. Także skorzystajcie z tego, co Wam daje życie, bo ono co jakiś czas nam daje możliwości poprawy życia, ale nie zawsze chcemy to po prostu wziąć. Flirt. Rozszerzaj swoją przepełnioną radością energię na innych, czyli ciesz się, ciesz się życiem, ciesz się ze słońca, ciesz się z tego, co masz, ciesz się, nie wiem, z kawki, czy z tego, że możesz sobie posiedzieć i film fajny oglądać. Jak zaczniesz się cieszyć takimi pierdełkami, duperelami, to szybciej przyciągniesz większe szczęście do siebie, spełnienie Twoich marzeń i Waszych planów. Pozdrawiam serdecznie.